Gromadzimy się w miejscu szczególnym, miejscu zaszczyconym obecnością Chrystusowego Krzyża. Krzyż postawiliśmy tu jako wierzący Polacy, aby upamiętnić tych, którzy 10 kwietnia zginęli pod Smoleńskiem. Przechodząc obok tego miejsca, dotykamy tajemnicy śmierci i tajemnicy życia. Tak jak krzyż jest przypomnieniem o Chrystusowej zbawczej śmierci i o zmartwychwstaniu, do którego Chrystus wzywa wszystkich. Chciejmy odprawić tę dzisiejszą wielkopostną, warszawską i smoleńską drogę krzyżową w intencji tych, których wspominamy tutaj z szacunkiem i wdzięcznością. Ogrodzie oliwny, widok w Tobie dziwny, widzę Pana mego na twarz upadłego. Tęskność, smutek, strach go ściska, krwawy pot z niego wyciska. Ach, Jezu mdlejący, prawieś konający, tęskność, smutek, strach go ściska, krwawy pot z niego wyciska. Ach, Jezu mdlejący, prawieś konający. Panie Jezu, Ty powiedziałeś, kto chce być uczniem moim, niech weźmie codzienny krzyż swój i postępuje za mną. Chcę teraz pójść Twoimi śladami i w myśli postępować drogą Twojej męki.
Dozwól więc, aby żywo stanęło przed mą duszą to wszystko, coś dla mnie wycierpiał. Otwórz moje oczy i porusz serce, abym zobaczył i głęboko sobie uświadomił, jak bardzo mnie ukochałeś, ażebym całą duszą zwrócił się do Ciebie, mój Zbawco, a porzucił grzech, który tak gorzkie zadał Tobie bóle. Żałuję serdecznie za grzechy me, o Panie. Chcę rozpocząć życie na nowo. Z całą powagą pragnę wyruszyć i iść za Tobą. Pomóż mi także dźwigać z Tobą mój krzyż. Bolesna Twoja droga jest szkołą wszelkiego cierpienia, wszelkiej cierpliwości i przezwyciężania się. Daj mi w niej poznać nędzę mojej własnej słabości. Daj mi pojąć wymowę tej bolesnej drogi. Wskaż, co właśnie ja i właśnie teraz mam czynić. A potem umocnij to zrozumienie i uczyń je owocnym, ażebym według niego postępował.